Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. Dziś chciałbym Wam powiedzieć o dziesięciu szokujących faktach związanych z Marcinem Dubielem. Skąd pochodzi ten popularny youtuber i kim jest jego nowa miłość? Oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć. Na początku chciałbym jednak pozdrowić osobę oglądającą mój kanał od dawna, czyli T S P Mario. Jeżeli to Ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Nie zapomnijcie również o odwiedzeniu Instagrama. Zapraszam do oglądania. dziesięć. Marcin urodził się dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Jaworznie, skąd także pochodzi. Jest to bardzo proste do obliczenia, że teraz skończył już dwadzieścia trzy lata. dziewięć. Teraz ciekawostka związana z jego edukacją. Skończył on liceum ogólnokształcące numer dwa imienia Czesława Miłosza w Jaworznie o profilu matematyczno-informatyczno-geograficznym. osiem. Dubiel bardzo często zmienia miejsce zamieszkania. Kiedyś mieszkał sam w centrum Katowic, aktualnie zaś zamieszkuje razem z innymi influencerami w domu X pod Warszawą. Film o tym możecie znaleźć na moim kanale. siedem. Lecz gdzie zaczęła się jego wielka kariera? Swoją popularność zaczął budować na znanym niegdyś asku kropka f m, którego w chwili obecnej już nie prowadzi. A chcielibyście go znowu zobaczyć na takim portalu? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. sześć. Posiada przyrodnie rodzeństwo. Siostrę Tosię, z którą bardzo często pokazywał się na filmach, ma już około pięciu lat i dwóch braci. Jego rodzice są po rozwodzie. pięć. Jest dosyć wysoki, bowiem ma aż sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. cztery. Rok temu spotkał bardzo nieszczęśliwy wypadek, bowiem z-, uczestniczył w zderzeniu trzech aut. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Zostały mu po tym tylko traumatyczne wspomnienia.
trzy. Ostatnio bardzo popularny był temat jego rzekomego odejścia z Teamu X, lecz o wynikach tej sprawy możecie się dowiedzieć w filmach proponowanych. Była to naprawdę sytuacja niesamowicie kontrowersyjna. dwa. Jego życie było naprawdę bardzo, bardzo burzliwe. Postanowił pójść na studia. Szło mu całkiem nieźle, ale je rzucił na rzecz YouTube'a, czego, o czym mówi jego ostatni film pod tytułem Jak zniszczyła mnie sława, bardzo żałuję. jeden. Nie jest aktualnie w stałym związku. Był już w takim kiedyś, lecz to się zawsze źle kończyło. Krążyły plotki o jego rzekomym związaniu się z Angeliką Muchą, inaczej Little Monster dziewięćdziesiąt sześć. Czy wy lubicie tego youtubera? Koniecznie napiszcie swoją opinię w komentarzu. Nie zapomnijcie również o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę i odwiedzeniu Instagrama.